Szybki jak błyskawica. Ostry jak przecinak. Zwinny niczym zając. Jego ponadczasowa sylwetka i nietuzinkowe kształty sprawiają, że każdy się za nim ogląda i dzieci marzą o jego posiadaniu. Każdy wie, o jakim aucie mówię. Mazda Miata. Natomiast Passat B pięć jeden dziewięć T D I jest to auto o sto osiemdziesiąt stopni inne niż Mazda. Ale czy to źle? Ten niemiecki samochód na dobre wszedł w polską kulturę i z pewnością większość Polaków przejechała więcej kilometrów Passatem niż Maluchem, Syrenką i Polonezem razem wziętymi. Dzisiaj chciałbym sprawdzić, czy niezawodny ulubieniec naszych rodaków zasługuje na tak silną pozycję w naszych sercach. Ale najpierw zróbmy krótką ankietę, żeby sprawdzić, co jest najważniejsze dla Polaków w ich środku transportu.
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Znaczy, jest jedna osoba, mój operator. Co jest dla ciebie najważniejsze w twoim idealnym środku transportu?
W moim wygoda.
Wygoda.
No.
No i spoko, sprawdzimy to. Ale jako że jesteś jedyną osobą, która odpowiedziała, no nie możemy sprawdzić tylko wygody i zakończyć odcinka, więc musimy podzwonić jeszcze trochę po ludziach, żeby sprawdzić, co dla nich jest też ważne.
Tak, to jest
E, hej, e, mam pytanie do ciebie. Co jest dla ciebie najważniejsze w twoim idealnym środku transportu?
wygoda i funkcjonalność. Chyba zawieszenie. Ja lubię, no, ten tego, pozapier... trochę, nie?
<laughs> Zebraliśmy już całkiem solidną listę wymagań od naszych tutaj Polaków.
Przede wszystkim bezpieczeństwo.
Dzięki temu dowiedzieliśmy się, co będziemy dzisiaj testować. Ja od siebie dodam, że dla mnie ważna jest też cena. Cena adekwatna do jakości. No właśnie, cena. Parę dni temu kupiłem to auto za dwa tysiące złotych. Czy było warto? Zależy, czy przyjdzie wszystkie testy pozytywnie. Pewne miejsca wymagają okazania należytego szacunku, dlatego dobrze będzie zmienić strój przed wejściem do tej legendy motoryzacji. Jedziemy właśnie po Tomka. Przy okazji sprawdzimy zawieszenie. Pierwszy mikroteścik się udał, ale co to było? No, było zaledwie pięćdziesiąt na godzinę na wertepach. A jedziemy po Tomka, ponieważ e, Tomek nam pomoże w kilku testach. No, więc e, rozejrzyjmy się może tutaj po samochodzie aktualnie. Sprawdźmy co, co i jak. Jest tutaj grzanie dupy. Teraz włączamy, żeby operator nam nie zamarzł, na piąteczkę. Ciekawy jestem, czy działa, bo w tym samochodzie bardzo mało rzeczy działa. Śmierdzi w nim. <laughs> Strasznie śmierdzi.
To jest grzyb.
W tym aucie tak nie śmierdziało wcześniej, przysięgam.
Cześć, cześć widz. Czemu nagrywamy? <laughs> Ale mam Passata. On jakoś dziwnie chodzi, wiesz?
No słuchaj, ja...
Jakby turbiny nie miał?
<laughs> jest taka szansa, że nie ma, no.
Okej.
Tomuś, ciepło w dupę? Czy nie?
No nie, jest okej. Co?
No, moje nie działa.
Grzane dupy w Passacie? I to na materiałowym fotelu? Co jest? To działa. Radio? Ile dałeś za ten samochód?
Dwa koła.
Stary, a jakby go odremontować, to ile by to kosztowało, żeby on tak, taka igiełka była?
Na igłę to daj spokój, to nie ma, nie, nie ma sensu w ogóle.
Znaczy nie na igłę, wiadomo, ale żeby taki, wiesz, do jazdy był, ale że się nie psuł, wiesz o co chodzi.
Tomek ogólnie chyba nie widział tego samochodu, jak on wygląda z zewnątrz blacharsko. Idziemy teraz na nasz pierwszy oficjalny test. Test cegły slash opony, bo nie wiem, czy mamy cegłę. Moja mama powiedziała, że dla niej najważniejsze w samochodzie jest bezpieczeństwo.
I co ma cegła?
Dokładnie. Jeśli nagle znajdziesz się w takiej sytuacji, że zamiast deszczu padają cegły, to sprawdzimy, czy to auto to wytrzyma.
To jest test antygradowy, spoko!
Test antygradowy.
To jest test antygradowy! A jak nie znajdziemy cegły ani opony, to ja mogę na to skoczyć. Wow, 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 wow.
<laughs> O stary, ale wgniota.
Ale przeżyli!
Widzowie, oczywiście nas w środku nie było, to byłoby skrajnie głupie. Chociaż możliwe, że nie, bo jak widzicie, auto wytrzymało upadek i no co, jest totalny luzik.
Ej, naprawdę, jestem pod wrażeniem.
Ale jeszcze mamy jedną rzecz.
dziesięć kilo czystej stali. Wow! Ej!
Ale huk, ale nic się nie stało, to wszystko jest git. Passat to jest czołg.
Uderzyło w jedno miejsce, ale cały dach poszedł w dół. Zobacz tutaj. Po całości, tak samo tutaj. Masakra, ale stary, nic się nie stało.
Tutaj jest naj, największa wgniota.
Tu.
Trzeba ją odbić trochę.
No, <laughs> no, <laughs> działa, działa.
No, wgniota jest już permanentna, ale no przeżyliśmy, tak? To jest najważniejsze.
Stary.
Auto przeszło test bezpieczeństwa.
Jak miałoby to niby z gradem sobie nie poradzić? Klasa, klasa światowa.
Dokładnie. Klasunia, lecimy dalej.
Pas. No co ty robisz?
Czekałem panu pomóc.
No dziękuję, no dobrze, ale no nie w koło.
Odpalić na kable. Koło dostał i, i, i się nie cieszy, że nie uderzyłem mu w zderzak.
Ale to nie moje auto i to drugie też nie. To nie robi, ale chciałem nim wyjechać. Proszę.
A sprawdza jeszcze odpala?
Kurde, tyle.
No i co, Volkswagen ta marka, tak? I teraz co, lecimy na test zawieszenia. Mamy tutaj idealny łuk, zaraz sprawdzimy, czy Passat potrafi bokiem. Więc ręczny w ręce.
Ręczny działa.
Dobra, daj radę, lecimy.
Ręczny działa, off-road jak najbardziej się sprawdza.
Tak, dwójeczka. Tu nawrót robimy, profesjonalny. Prawie, prawie profesjonalny.
I... Ole poszło piaskiem. Ej nie, no stary, off-road zawieszenie jest baja.
No jak, patrz, tu mamy kawałek offroadu. Co, normalnie działa.
Nie no, działa, działa jak natura chciała, stary.
Działa, baja. Myślałem przez chwilę, że to był klekot silnika, taki niepokojący.
Aha.
Jakby coś tam się działo, ale słuchaj, no to jest, to jest pancerna maszyna, to jest czołg. Oj, operatora.
I nie, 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 nie Sebka, nie Sebka, Sebka, Sebka szanujemy, Sebka szanujemy. <laughs>
Spoko, co? Działa ręczny. Kolejny test, test offroadowy. Teraz sprawdzimy, czy Passat ma właściwości prawdziwej terenówy. Mamy tutaj takie małe wzniesienie. No ogólnie nie wygląda jakoś imponująco w kamerze, ale uwierzcie mi, wygląda, jakby ten Passat tutaj miał nie przejechać.
Natomiast jeżeli nie uda nam się wjechać przodem, to wjedźmy tyłem. Tutaj jest tył, na, jest przód napęd jednak, nie?
Prawda, no?
Więc spróbujemy.
Dobra, siadam. Pierwszy bieg i no słuchaj, ta górka wygląda o wiele gorzej w samochodzie.
Ej nie, wygląda strasznie, ej.
Przysięgam.
To wiedzie!
Wiedzie.
Ale nie wiem, czy nie, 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 nie rozdupcymy czegoś, ale wiedzie.
Tylko trzeba z większym impetem. Kurwa mać.
Jechało, chłopie!
Passat się tylko uśmiechnął. Musieliśmy po prostu dać p*** gaz.
A, zjeżdżamy od razu? No to zjeżdżaj.
Zjeżdżamy, co tam? Taki ma prześwit stary, że patrz, to nic, nic.
Stary, idealnie, idealnie.
Nic. To jest auto za dwa tysiące i to jest auto do wszystkiego. I co, kochani, Passat dał radę, dał radę, jeszcze jak. Próbujemy jeszcze raz, co tam? No musimy go, musimy go przytyrać, tak? Sprawdzimy, czy to nie było szczęście, czy to po prostu jest powtarzalne, nie?
Uważaj! Ajajaj!
Ups. Spier... tak?
Pie... Dobra, nie! Bez kłopotu, nie? To jest goat!
Ja jestem pod wrażeniem.
Kurwa, kupuję Passata! Stary, jedziemy teraz do bankomatu, wypłacam ci siano, zapłacę ci cztery koła za niego i go biorę.
Może zrobię jakąś serię, co? Że kupuję auto taniej, sprzedaję drożej. Jeszcze przy tym się bawię fajnie. Dla mnie spoko. Ej, dobra, bo mówiłeś coś, że jak nie damy rady przodem, to wjedziemy tyłem. Próbujemy jeszcze raz wjechać tyłem.
Kocham ten wóz, serio!
Szczerze, ja nawet nie mam pojęcia kiedy my znaleźliśmy się u góry.
On przeskoczył! On przeskoczył chyba.
Lekko zderzak się, wiesz.
O, syn!
Wyskoczył z zaczepu tylko.
A to luz, ej, tylko tutaj!
Cześć Tomek, zostaw, zostaw.
Tylko.
No dobra, tu będzie już problem mały. To jest na wkręta tutaj z tej strony. Później pojedziemy na halę, jak na hali będziemy, to to wkrętem do, dowalimy i auto będzie, wiecie, nówka, tak?
Ja nie mam słów, nie?
Więc teraz sprawdzamy, czy nasz Passat B pięć jest tak dobry, jak o nim gadają, ponieważ mamy też Golfika czwóreczkę, który sobie tam stoi. No i sprawdzimy, które auto jest mocniejsze po prostu. Tomek gotowy? Dobra, to start! Mizga z Passat, ale dalej go trzyma!
To nie ma konkurencji żadnej.
Ja cię ciągnąłem w ogóle jak jakiegoś śmiecia tutaj po prostu, nie?
No tak, ale gdzie się zacząłeś, ale to nie ma, nie ma znaczenia, stary, ja nie miałem w ogóle podejścia.
No. A w ogóle później jakby padł mi silnik i stwierdziłem, dobra, sprawdzimy, czy, czy mnie pociągniesz.
Nie ma opcji.
Dałem hamulec w podłogę, a ty w ogóle się...
Patrz na to. O, stój.
Golfik nie ma mocy, sorry, Passat wygrywa. Golfik nam utknął w rowie, trzeba go ratować. Więc nadjeżdża Passat, król terenowej jazdy. Uratujemy cię, Tomek.
Zobaczmy, jak poradzi sobie Passat z wyciągnięciem mojej fury. Nie. Nie da rady chyba, wiesz co, tutaj nie ma takiej...
Da radę, co ty gadasz?
Nie ma takiej nawierzchni, gdyby to był asfalt, to dobra, da radę.
Da radę!
Gdyby to był asfalt, na pewno by sobie poradził, ale zobaczymy jak się jest... Zobaczymy jak jest w takim terenie, wiesz, leśnym trochę, nie? O, golf mi ucieka, golf mi ucieka!
Tak się wyprowadza golfa na spacer. Mówiłeś, że nie da rady?
Stary, myślałem, że tutaj ta ziemia cię powstrzyma, bo tu zacząłeś już kopać rów, nie?
<laughs>
Ale...
No.
Wow!
Mamy jeszcze kilka planów na Passata, więc sprawdzimy jeszcze go w innych testach, ale jestem za tym, żeby na ostateczny test polecieć nim z tej górki. W dół.
O nie.
Zobaczymy, czy dożyje. Kochani widzowie, chcemy zrobić to dla was. Test od zera do stu, ale patrzy na naszą drogę. Typowa droga twojego starego do szkoły, jak był młody. Co, a my na niej testujemy zero sto. Wal.
Start!
O kurwa mać. sześćdziesiąt na godzinę.
Hamuj, hamuj!
siedemdziesiąt na godzinę. Dobra, hamuję. Niestety
Nie, nie rozpędzimy się tu niestety. Ale siedemdziesiąt na godzinę zajęło jakieś piętnaście sekund.
nie ta trasa. Jak myślisz, ile do stu?
Myślę, że nie dojechaliście do stu.
Nie dojechaliśmy do stu. Testujmy na tej bardziej prostej tutaj.
A tu slalom.
Lepszy slalom niż korzenie!
Da radę. No. Patrzcie tutaj, jaki pas startowy, nie? Bardzo krótki, co prawda, ale pytanie, czy uda nam się pobić tamten rekord?
Myślę, że uda się.
siedemdziesiąt na godzinę?
Tutaj, tutaj się uda, tutaj się uda.
Myślisz, że uda? Dobra, czekaj.
Czas.
No.
Start!
Dobra, jedziemy dwadzieścia na godzinę. trzydzieści! czterdzieści! pięćdziesiąt! sześćdziesiąt! siedemdziesiąt! Stop! Dalej bez sensu.
Nie. Passat test prędkości, no nie przychodzi zbytnio dobrze.
Lepiej czy gorzej, jak myślisz?
Myślę, że też nie dojechałeś do stu. <laughs>
Znowu siedemdziesiąt, znowu piętnaście sekund.
Mi się wydaje, że zróbmy właśnie te zero siedemdziesiąt i jest git.
zero siedemdziesiąt, piętnaście sekund i tu i tam.
To już jest zrobione.
Mi się wydaje, że dzisiaj zdechnie ten samochód.
Myślisz?
Śmiercią naturalną.
Jest taka szansa.
Jest taka szansa.
Kolejny test.
Jaki?
Pan Darek chciał, żeby jego auto było użyteczne, praktyczne i no wydaje mi się, że użyteczne i praktyczne auto zaparkujesz wszędzie.
Aha.
Teraz testujemy, czy Passat zmieści się w nasze miejsce parkingowe, które zostało tutaj przygotowane przez Golfa i Audi. Więc chodź zobaczyć, jest sobie takie miejsce. Jest ono dosyć małe. No co, sprawdzimy, czy Passat się zmieści, czy nie.
Chyba wiem, co on chce zrobić. <laughs> Patrz na to. Nie ma co, stoisz idealnie, stary. Naprawdę.
Jak dla mnie tutaj jeszcze jest miejsce na kolejnego Passata, nie? Więc czy Passat jest użytecznym autem? Kurwa, jeszcze jak. Panie, kurwa, co, co w Passata mojego, ty? Passata mi wjechał, kurwa.
Dobra, zajebiście, jesteśmy kwita.
No stary, a gdzie, gdzie, gdzie pan ma progi w ogóle?
Pan, dlaczego nie ma zderzaka normalnie postawionego, tylko tak wystaje leciutko.
Ej, właśnie, musimy go wkręcić tam.
Musimy go wkręcić.
Czekaj. Jak nowy. Tomuś! Naprawiłem!
Przepięknie!
Fabryka, nie?
No, weź jeszcze tutaj strzel.
No właśnie tak myślałem, bo taka japa jest straszna.
Ej, pięknie, naprawdę, jestem z ciebie dumny, Aleks. No i kurde, klasa!
Żeby każdy wiedział, że to jest najlepszy silnik, jaki tutaj kiedykolwiek był. jeden, dziewięć, T, kurwa, B, I żeby ludzie wiedzieli, że kocham swojego Passata, bo to jest auto nie do zajechania i go serio kocham. I love Passat. Swoją drogą w dziewięćdziesiątym siódmym roku w plebiscycie na Europejskie Auto Roku Passat był, był trzeci zaraz po Fordzie Ka i Renault Megane Sceniku. Chociaż po tych dwudziestu ośmiu latach wydaje mi się, że jesteśmy w stanie śmiało powiedzieć, że to on powinien mieć pierwsze miejsce. Passat, którym właśnie jedziemy, to jest jeden dziewięć T D I o oznaczeniu A F N, czyli sto dziesięć koni mechanicznych. Silnik o tym oznaczeniu był uznawany za jeden z najbardziej wytrwałych silników w historii Volkswagena. I silniki o tym oznaczeniu były w stanie przejechać pół miliona bez żadnej naprawy. Nasz, wedle tutaj licznika, ma trzysta dwadzieścia pięć tysięcy, ale mi się wydaje, że to jest na spokojnie razy dwa, jak nie więcej. Drogi kochany widzu, co my teraz robimy? Poczekaj, wytłumaczę ci. Test łosia. To jest nasz łoś. Łoś sobie idzie drogą i my nie chcemy w niego uderzyć, chcemy go ominąć. Jedziemy sobie pięćdziesiąt na godzinę, centralnie na koła i na, na kilka metrów przed tymi kołami mówimy sobie, o kurde, wybiegł nam właśnie łoś, trzeba go ominąć, więc omijamy. Jeżeli test będzie pozytywnie, to łoś będzie cały, nietknięty i my też będziemy cali. Jeżeli uda się przy pięćdziesięciu na godzinę, próbujemy przy sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, osiemdziesięciu, chociaż wydaje mi się, że przy pięćdziesięciu może być problem, więc zobaczymy. Nie ukrywam, bałem się, że w ciebie walnę. Stanąłeś w bardzo złym miejscu. Ja ci pokazywałem, żebyś szedł tam, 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 ale ty tego nie widziałeś.
Nie.
Ja mówię, dobra, jadę. Udało się. <laughs> Tak czy siak, nie wiem, czy zaliczone, czy nie, bo możliwe, że skręciłem trochę wcześniej, bo nie chciałem w siebie walnąć. Jeszcze raz.
Teraz, teraz rzetelniej.
Tak.
No chyba zdał. A teraz już nie. <laughs>
Czemu zrobiłem to drugi raz? Ponieważ za pierwszym razem wydaje mi się, że trochę spietrałem, skręciłem za wcześnie i zrobiłem za mały ruch. A kiedy wyjeżdża wam łoś, czy wyjeżdża, wybiega wam łoś, to robicie mega gwałtowny ruch. I chcecie, żeby to auto jak najszybciej skręciło. Więc to właśnie zrobiłem i to auto nie skręciło. Więc jest minusik dla Passata tutaj w tym wypadku. Ale no co, próbujemy jeszcze raz? No, wydaje mi się, że w tym wypadku przeszedł ten test. Jechałem też sześćdziesiąt na godzinę. E, chciałem jechać więcej, ale <laughs> nie dało się po prostu. <laughs> Nie chciał mi przyspieszyć. Więc teraz zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby jechać siedemdziesiąt na godzinę, albo nawet osiemdziesiąt i wtedy spróbuję.
No słuchajcie, w ostatnim teście Passat przeszedł próbę, troszkę go obtarliśmy, ale w tym teście łoś kontra samochód wygrał samochód, więc Passat ogólnie i tak jest na plus. Siemano widzowie, teraz Sebek będzie nawalał w opony. Nie miałem marynarki, więc zastanawiałem się, ale stwierdziłem, dobra, niech pojeździ synek trochę. Jedź za nimi, jedź za nimi! <laughs> Sebek!
Ale powiem ci, że tak przycipowałem w końcówce i tak puściłem trochę hamu- yy, gaz.
Zauważyłem, no. Sebastian, odkupujesz Passata.
To tylko plastik, koleżko.
Odkupujesz Passata, zepsuł się!
Dobra, <laughs> idziemy po opony.
Powiem wam, że zajebiste jest uczucie, że możecie po prostu dać tyle gazu, ile chcecie, możecie zahamować kiedy chcecie, zrobić drift kiedy chcecie. Nie miałem nigdy samochodu, z którym mogę zrobić co chcę i to jest teraz ten samochód, więc nawet mogę zrobić to. Ja mogę mieć to... Mogę mieć to kompletnie gdzieś. Powoli się już ściemnia, a chcemy, żebyście to dobrze zobaczyli, więc jutro zrobimy kolejne testy. Może się zepsuje całkowicie. Nie wiem. Subujcie i widzimy się kolejnego dnia. W sensie, że zaraz, za kilka sekund, bo to będzie w tym odcinku. Ekstremalny test Passata, dzień drugi. Nic się nie stało. Volkswagen. A felgę straciłem Rolls Royce'a. Zarysował mnie pan. No właśnie.
Zaraz zadzwonię na policję, wiesz? Nie otwierały mi się aktualnie drzwi. To miał być ogólnie test Passata, a wy rozwalacie Golfa.
Przepraszam bardzo, z golfa nic nie odpadło.
To było od Passata?
To jest twój zderzak.
Był zderzak? O kurwa! Jeśli zdarzy się taka sytuacja, że ktoś was uderzy i nagle dzieje się to, dzwońcie na policję.
Napraw sobie.
Dobra, potrzebujemy dużo wkrętów i będzie jak nowy. Jedziemy naprawić Passata.
Czy to pana felga?
dwadzieścia dwa cale, Rolls Royce Cullinan? Tak, to moja.
Szeroka. Założyć?
Zjeście jak? Ile za montaż?
Pięć dych. Ajajaj.
Za darmo to uczciwa cena.
Czy ja nie zgubił jeszcze czegoś?
Gubił.
Ale to jest ten, odciążenie samochodu.
Musimy naprawić Passata. Nie jestem mechanikiem, ale wiem, że silver tape powinien dać radę. Nie mamy dzisiaj wkrętarki, więc lipa. Ale pan Darek mówił, lepsza wbita śruba niż wkręcony gwóźdź. Więc postaram się wbić śrubę. To się już nam nie przyda.
O nie! Golf upadł. Chcecie zobaczyć fontannę?
Ale
Nie no, żartuję, to jest niebezpieczne.
nie róbcie tak. Jest ogólnie w chuj gorący, jak odkręcicie, to całe wleci na was i elo, nie? Więc tak nie róbcie. Niech się studzi, bo jeszcze się przyda, więc... Okej, jeszcze ostatnia rzecz. Drzwi. Wkurza mnie to, że jak otwieram, to napiera mi błotnik. Kurde. Młotek. Wszystko naprawi. Więc jak już naprawione jest wszystko w naszym Passacie, wygląda jak nowy z fabryki, to teraz można jechać na dalszy test. Kochani, przed nami ostatni test. Test, do którego nie mogę mieć za bardzo założonych okularów, niestety, więc Sebek. Ostatni test to będzie droga twojego starego do szkoły, więc y, wsiadamy w Passata i jesteśmy spóźnieni na lekcję i musimy po prostu sprawdzić, czy wytrzyma test hopy. O tej tutaj. Ściągam okulary, bo możliwe, że wywalą poduchy, a okulary kosztują aktualnie więcej niż ten samochód, więc y, wolę mieć całe okulary i po samochodzie.
O kurwa! <laughs> Wow, to jest, to jest pierwsza rzecz. Poczułem takie jebcie w ogóle, takie uderzenie w klatce piersiowej. Nigdy nie zajechałem w ogóle aż tak samochodem. Nie mam pojęcia, jak to wyglądało z zewnątrz. Jechałem jakieś pięćdziesiąt na godzinę, może ciutkę więcej, bo wziąłem trójkę i dałem gaz do dechy po prostu i już nie patrzyłem, ile jadę. Myślałem, że wywalą poduchy. Nic nie wywaliło. Dalej ogólnie czuję takie uderzenie, miałem takie aż do obojczyków dosłownie, w klatkę aż po obojczyki. Poczułem, że auto ogólnie chciało mi walnąć w słup. Całe szczęście wymanewrowałem, więc spokojnie, miasto Gdynia. Jak się ma nasz Passat? Od razu mi zgasł. Nie wiem, czy to przeze mnie, czy nie. Za duży szok, więc obejrzmy to auto razem, bo <laughs> sam jestem ciekawy, jak wygląda. Przedni zderzak. Chyba się trzyma. Trochę się urwał, ale widzicie, no wbiłem wkręta i jest okej, tak? Gdzieś tam słyszałem <laughs> głos od Michała, że możliwe, że jest urwane koło z tyłu. Z przodu. Zaraz to sprawdzimy, spokojnie. Tutaj mamy też yy, zderzak, który też się odczepił, ale spokojnie, wbitymi wkrętami go ogarniemy. No, na przykład. Od paska od sprzętu. Coś się urwało. Zaraz się przekonamy, czy to była tak, tak ważna rzecz. I powiem wam, że to koło nie wygląda na urwane. Pytanie tylko, czy wyjedziemy stąd. Więc odpalam samochód i sprawdzamy, czy on, czy on dalej działa, czy... Czy nasz ojciec dalej może jechać do szkoły, no. Wiecie, czemu przeżyłem i nic się nie stało? On był ze mną. Cały czas, tutaj. Krzysiek ze mną siedział. Nie brzmi to dobrze. Brzmi to jak k***a potrzeba kolegi, który nas wyciągnie, bo chyba auto nie pojedzie.
Nie wiem czemu, ale czułem, że to się wydarzy.
A kurwa.
Dlaczego nie skręcałeś?
No ja nie sądziłem, że pociągniesz, pociągniesz mnie tak mocno od razu ogólnie. Ale znak dalej mówi to samo, co mówił wcześniej, więc jest dobrze. Chowamy śmieci i wpier... <laughs> O cię kurwa! Ogólnie spoko, test Passata, testem, testem Passata, ale twój kurwa samochód. Ja miałem hamulec wbity w dechę ogólnie. Michał nie szanuje swojego samochodu w ogóle.
Nie szanuję, ciepły jest.
Podsumowując, Passat to jest zajebisty samochód, chyba że chcecie nim skakać z górek, to wtedy nie. Ale ogólnie za dwa tysiące złotych udało mi się kupić samochód, który przeżył wszystkie testy i to naprawdę jeździło nim się komfortowo, cały czas jeździł, poza małymi usterkami, wiadomo. Samochód z dużym sercem, rozumiem, czemu wszyscy go kochają i czemu wszyscy go lubią, więc szacun Passat. Passat już umarł, ale żyje Golf. Dajcie znać, co z nim zrobić, to może to wykorzystamy. Też mam jakiś pomysł. Chyba że jeden z waszych pomysłów będzie turbo zajebisty, to wtedy go wykonamy. Więc e, piszcie i do zobaczenia za tydzień. Halo. Tak? Chciałem zrobić ładne przejście i, z, i <laughs> zasłonić kamerę, a ci mi nagrywają dalej.